Siemaneczko! Witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z rozbiórek. I tak jak obiecałem w tamtym 2 tygodnie temu, miało być w tamtym tygodniu, będzie w tym, jest dziś. Kabel miedziany, znaczy prawdopodobnie miedziany, z tego co mi się tu wydaje. 3 razy 1,5, zobaczymy, ile można odzyskać, ile można, wiecie no, zarobić na skupie złomu, że kupiliśmy od nich ten kabel. 370 gram, czekajcie, bo nie widzicie. 370 gram, kupiłem po 2,50, jest 93 grosze. 93 grosze zapłaciłem za taki kabel. Taki kabel skupują w specjalistycznych punktach po piątaku, nie? Czyli już zarabiamy 100%, złoty 85. A ile zarobimy? Z 370 gram. Ile zarobimy po prostu rozbierając go na miedź błyszczącą powyżej 1 mm, która jest warta aktualnie niziny mamy 29,20. Mam nadzieję tylko, że nie spadnie to poniżej 20 zł, bo będzie tragedia. Skończy się całkowicie opłacalność tego biznesu, interesu i zwał jak zwał. Nie będzie można, znaczy będzie można, ale nie będzie się to opłacało, żeby jeździć na skupy i skupować różne rzeczy. Jedynie tam płytki zostaną, no bo płytki, złoto trzyma cenę. No jak to jest, że złoto trzyma cenę? Jeszcze raz, ja tam złocisza dałem za niego 93 grosze. A po 3 złote jak ktoś ma, no to złoty 10. Ja dałem złocisza, także zobaczymy, ile możemy zarobić. Złoty 80 po sprzedaniu w całości, a po rozbieraniu zaraz przetestujemy na korowarce, ile można zarobić. Jeszcze w metrach powiemy, ile tego jest. Już sobie odmierzę jakiś metrowy odcinek. Zmierzymy sobie, ile tego bydlaka tutaj jest i później będziemy to rozbierać. Myślę, że pójdzie bardzo gładko, bo to jest pełna linka. Nie ma tego złego. Zaraz metrowy kawałek mi potrzebny. A więc tak, po dokładnym zmierzeniu mamy 3 metry 20 cm, które ważą 370 gram. Czy dobrze zmierzone? No myślę, że dobrze. Wiadomo, troszkę pozwijany. Może go być deczka więcej, dlatego taka waga też jest większa, bo to pewnie się przelicza długość na wagę. Jakiś znawca jak jest, to niech się wypowie. Będziemy wszystko wiedzieć. 3,20 metra, 370 gram. Idziemy zobaczyć, ile odzyskamy miedzi i ile procent z tego kabla jest do odzyskania. Także ja biorę swoją korowarkę i lecę z korowaniem. Napotkałem pierwszy problem. Nie wiem, co się stało, ale się rozkręciło chyba prowadzenie, bo tak to idzie. No, prawie, że idzie.
Nie idzie. Aby pociągnąć? Ej, nic nie widzicie. Dobre. O, coś tam ruszyło. Ale to wtedy mi nie tnie tego. Trzeba dokręcić śrubę. I tu już mi ucieka. Dobra, idzie. Oj, nie idzie. Widzicie? Kurde. I muszę to naprawić. I tak standardowo miałem problem tam, gdzie nie naostrzone, ale ogólnie wyszedł kabelek. Troszkę musiałem dociąć nożem końcówkę, bo już nie dawał rady. Ciekaw jestem, jak sobie korowarka poradzi z tymi cienkimi przewodami. I będę zdawał wam relację. No nic, przepuścimy sobie jeden i zobaczymy, jak sobie radzi. Brązowy, niebieski czy czerwony? Wybieramy. Może brązowy, czarny i niebieski. Nie wiem, czy powiedziałem czarny czy czerwony. Dobra, wezmę niebieski, żeby to było jakoś widać fajnie. I rozkręcę je i właduję w korowarkę. Dobra, przeciągamy sobie pierwszy raz. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale coś mam spieprzone z tą korowarką niesamowicie. Po tym aluminium, co my ostatnio korowali, to nie używałem. No i straszna lipa się zrobiła. Przelecę ją, w sensie przelecę ten kabel. Nie będę sprawdzał, czy to wyszło, czy nie wyszło. Po prostu przelecę ten kabel. Pokażę wam, jak to się ma do stępionego ostrza. Lecimy! Tak, ostatnio film, co był wrzucony, to po prostu nie nagrało mi się głos w jednej słuchawce, nie wiem dlaczego. No tak już musi być, no nie zmienię tego. Lecimy 3 metry 20 cm. Zobaczymy, ile z takiego jednego będzie odzyskane. Ciekawe w ogóle, czy to nam zejdzie tak, jak powinno zejść, elegancko. No jestem mega ciekaw. No nic, dobra, nie będę tu korbował, dawaj dalej przy was. Po prostu wykorbuję i widzimy. A nie, już końcówka. No to co? No to widzimy się za momencik. No tu było gdzieś nadcięte. Pewnie nożem, żebym nadciął, jak próbowałem ściągnąć. Już jest problem. O matko, to nożem to by poszło 30 razy szybciej. Mamy przepuszczone raz. I tak, tu nam zeszło elegancko. Zaczniemy sobie. I tak, przepuszczone jest raz. Jeżeli nie będzie chciało iść, to przepuścimy drugi raz.
Dobra, chodź na drugi raz. A nie, żartujemy, leci. No troszkę siły trzeba użyć i no, nie ma takiej tragedii. Myślałem, że będzie gorzej po tym, jak to schodziło. No, czyli do takich cienkich kabli, czy cienkich, do takich grubszych kabelków, no to jak znalazł taka korowarka. Leci, 3 metry poszło w sekundę. No, urwało się. O, końcóweczka troszkę jest mrawa. Chociaż z drugiej strony. Ładnie poszło, ładnie. No, nie spodziewałem się takiego wyniku po tym naszym korowaniu. Zobaczymy, ile tej dobroci nam się tu udało uzyskać. Dodam, że to jest ta Milberry i półtorówka. Tak mi się wydaje, przynajmniej. Mam nadzieję, że to półtorówka. Jak nie, no to ja to jeszcze przemierzę. Ale dziś liczymy to jako półtorówkę. Półtora rówkę. No. 1,5 milimetra. Dobra. Zwijamy elegancko. Ślicznie zagranicznie. Tutaj tego. Tutaj, tutaj, tutaj. O. I mamy pierwsze 3 metry zrobione. Jeszcze zostały nam 2. No, dużo lepiej to się prezentuje niż aluminium, nie? Sam jestem ciekawy, bo nie rozbierałem jeszcze w sumie tak, żeby to przeliczając, ile procent odzyskane będzie i ile metrów tam będzie też do odzysku. Czyli z 3 metrów 20 cm. Może zrobimy sobie metrowy odcinek. Tak, zrobimy sobie metrowy odcinek i po prostu sprawdzimy, ile miedzi jest w metrowym odcinku. No tak. Dobra, to ja robię metrowy odcinek. Idę wszystko na korowarkę wrzucić, przekoruję i po prostu będziemy się już widzieli na ważeniu. Dobra, mamy takie małe podsumowanie. A mianowicie, tu mamy z metra kabla, tutaj mamy z 3 metrów kabla 20 cm bez otuliny. I tak, ile to było? 370 gram mieliśmy całości. Nie wiem, kurczę, nie zbadałem sobie, ile waży metr takiego kabla, więc z metra kabla wychodzi tam 40 deko, gram, 40 gram po 29 zł daje nam złoty 16 za metr kabla, czyli już wiemy, że zarobiliśmy kupę kasy, nie? Kupę kasy. Tu mamy metr kabla. Bardzo dobrze odmierzone. Tutaj 20 cm, nie? No, metr kabla tu mamy, 40 deko. Dorzucamy jeszcze te 2 metry kabla, czyli 3,20. Daje nam 125 gram z 370 gram. Czyli to jest troszkę mniej niż 30%. Dobrze to liczę? No bo 100, 200, 300. Na trzy równe części jakby to podzielić, to jest 33%. Tyle wychodzi gdzieś mniej więcej z tego kabla.
To jest półtorówka, tak mi się wydaje. Zmierzę jeszcze, ale tak mi się wydaje. 3,63 zarobimy sobie, sprzedając to za 29 zł na skupie złomu. Dodam, że złotóweczka było za cały 3-metrowy, ponad 3-metrowy kabel w otulinie, a 3,60 jest za już bez otuliny, czyli 350, 360% mamy więcej zarobku, kupując na skupie złomu taki kabel. No i według mnie jest to mega dobry zarobek. Jeżeli się Wam podobają takie rzeczy, które testujemy, porównujemy, no to dajcie lajka, dajcie suba, no i przede wszystkim dzwoneczek, nie, żeby Was nic nie ominęło. A z metra kabla możemy zarobić złoty 16. Metr kabla 40 gram czystej miedzi po 29 zł, złoty 16. Nie, aktualnie, jak było po 37 ostatnio, no złoty 48, 20, 30 groszy mniej możemy już zarobić na metrze takiego kabla, przewodu, zwał jak zwał. A więc co? Jeżeli się podobało, to już mówiłem, to do przyszłego tygodnia. Trzymajcie się, na razie, cześć!